Rosyjscy oficerowie wzywają do wypowiedzenia oficjalnego konfliktu. A Niemcy robią wszystko, by Ukraina przegrała. Problematyczny Kaliningrad. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo mocne i poważne newsy dzisiaj będą omawiane, więc może nie traćmy czasu, tylko od razu lećmy z tematem. Od razu. Od razu.
Os bombardeios das tropas russas transformaram a cidade num amontoado de escombros.
A ocupação de Mariupol garante à Rússia o controle de uma ampla faixa
Niezadowolenie z postępów rosyjskiej armii w kraju na U pchnęło zgromadzenie oficerów weteranów do wystosowania apelu do prezydenta Władimira Putina i całego Kremla. Wojskowi liczą, że oficjalne wypowiedzenie wojny oraz wprowadzenie mobilizacji odmieni los tak zwanej specjalnej operacji wojskowej. Przypomnijmy, że cały konflikt rozpoczął się dokładnie trzy miesiące temu. Ogólnorosyjskie Zgromadzenie Oficerów zrzeszające weteranów wezwało Władimira Putina do oficjalnego wypowiedzenia wojny krajowi na U i wprowadzenia w Rosji częściowej mobilizacji. Wynika z najnowszego raportu Instytutu Badań nad Wojną, amerykańskiego think tanku zajmującego się badaniami i analizami dotyczącymi zagadnień związanych między innymi z obronnością. Postępy na froncie coraz częściej krytykowane są przez rosyjskich nacjonalistów, którzy domagają się od władz w Moskwie zdecydowanych działań. Według oficerów powodzenie rosyjskiej operacji można osiągnąć jedynie podejmując konkretne, zdecydowane kroki. Mówią między innymi o mobilizacji, która objęłaby wszystkie regiony graniczące z państwami NATO, utworzenia oddziałów obrony terytorialnej oraz wydłużenia standardowych terminów służby wojskowej z jednego roku do dwóch. Miałoby dojść również do utworzenia nowych naczelnych administracji nad Rosją, tak zwanymi Doniecką i Ługańską Republiką Ludową. Oficerowie chcą też bardzo surowych kar dla dezerterów. Wszechrosyjskie Zgromadzenie Oficerów, niezależne prorosyjskie Stowarzyszenie Kombatantów, miało stwierdzić, że rosyjska specjalna operacja nie osiągnęła swoich celów w ciągu trzech miesięcy. Straty ponoszone przez wschodnie armie skłaniają to środowisko do kwestionowania militarnych kompetencji kraju. Jednak Władimir Putin nie ogłosił powszechnego poboru do walki na froncie podczas obchodów Dnia Zwycięstwa, choć część obserwatorów zakładała, że tak może się stać. I S W przytacza jednak deklarację Siergieja Szojgu o tym, że Rosja sformuje do końca roku dwanaście nowych jednostek Zachodniego Okręgu Wojskowego w odpowiedzi na rozszerzenie NATO. Za to ukraiński sztab generalny informował w ostatnim tygodniu o możliwości powoływania do służby wojskowej studentów. Zdaniem władz w Kijowie Rosjanie zmagają się z brakiem żołnierzy, stąd taka decyzja.
combatentes ucranianos, agora transformados em prisioneiros de guerra.
No i wbrew zapowiedziom zachodnich mediów, no nie za bardzo się to sprawdziło, co przewidywali, czyli że Putin ogłosi dziewiątego maja, czyli Dzień Zwycięstwa w Federacji Rosyjskiej, jako dzień ogłoszenia otwartego konfliktu właśnie tam za naszą wschodnią granicą. Teraz się okazuje, że to oficerowie ponoć naciskają na niego, żeby koniecznie to zrobił, no bo wtedy odwiąże im ręce, bo teraz mają na pewno w niektórych sprawach związane ręce, są oskarżani, są już sądzeni niektórzy z nich za zbrodnie, a tutaj jakby wypowiedział właśnie otwarty, oficjalny konflikt, no to mogliby sobie na więcej pozwolić. Pytanie, czy to nie jest znowu narracja zachodnich mediów i to my jako świat zachodu nie naciskamy przypadkiem na Putina, żeby to zrobił, a jemu wygodniej jest robić to w taki sposób, w jaki robi to teraz. Dla nas oczywiście i takie wypowiedzenie otwartego konfliktu byłoby wyjątkowo niekorzystne z tego powodu, że wtedy już oficjalnie mielibyśmy rosyjskie wojska przy naszej granicy, a to już tylko o krok od ogłoszenia chęci oczyszczenia Polski od nazistów, od zdenazyfikowania i zdemilitaryzowania nazistowskiego terenu w imię dobra ogółu społeczeństwa na całym świecie. Tyle dobrego, że przynajmniej według ekspertów, których zaprosił do siebie serwis T V N dwadzieścia cztery z Instytutu Badań nad Wojną, Kreml prawdopodobnie nie chce lub nie może przeprowadzić mobilizacji w najbliższym czasie, prawdopodobnie z punktów widzenia gospodarczego, bo wtedy już całkowicie gospodarka Federacji Rosyjskiej miałaby się załamać. Czy tak będzie, czy tak nie będzie, czy w ogóle jest istotne dla Putina to, żeby ten konflikt, który tam prowadzi, nazywać wojną, czy też nie nazywać wojną? Nie wiem, piszcie sami w komentarzach, jak wy uważacie, a my już lecimy do kolejnego tematu, bo jak się okazuje, według niemieckich polityków to właśnie Niemcy robią wszystko, byleby Władek nie przegrał.
Alle eint ein Ziel. Russland darf diesen Krieg nicht gewinnen, die Ukraine muss bestehen.
Ekspert do spraw zagranicznych opozycyjnej partii C D U Roderich Kiesewetter oskarżył kanclerza Niemiec Olafa Scholza o niezdecydowanie w sprawie sytuacji na wschodzie. Obawiam się, że kanclerz nie chce, aby Ukraina wygrała tę wojnę, powiedział Kiesewetter w programie telewizji A R D. Polityk przypomniał w niedzielę wieczorem w programie Anne Will, że Ukraina potrzebuje transporterów opancerzonych oraz innego sprzętu, ale do tej pory nie dostarczono jej żadnego. Zamiast tego dyskutuje się o sprzęcie, który wcale nie jest Ukrainie potrzebny. Nie rozumiem naszego kanclerza. Myślę, że gra na czas i obawiam się, że kanclerz nie chce, aby Ukraina wygrała tę wojnę, powiedział.
Einem brutal angegriffenen Land bei der Verteidigung zu helfen, darin liegt keine Eskalation.
No i to jest kolejny kraj, który okazuje się może być nieoficjalnym sprzymierzeńcem Federacji Rosyjskiej, bo wcześniej nie zapominajmy, że takie same oskarżenia, a nawet w sumie jeszcze gorsze, bo bezpośrednio wywodzące się od Zełenskiego, padały pod adresem Emmanuela Macrona, który ponoć miał sugerować Ukrainie poddanie się, no i zakończenie tego konfliktu, no bo wiadomo, wtedy by ludzie nie cierpieli, wtedy by wszystko się uspokoiło, a przede wszystkim gospodarczo Unia Europejska by nie ucierpiała, a mianowicie, no może nie cała Unia, ale przynajmniej Niemcy i Francja, które są najważniejszymi krajami Unii Europejskiej. Wcześniej podobne stanowisko mieli również Włosi. W dalszym ciągu jeszcze bardziej radykalne prorosyjskie mają Węgrzy z Viktorem Orbanem na czele. No i to wszystko sprawia, że my, Polska, jesteśmy znowu w kolejnej kwestii, mimo że wydaje się ona bardzo taka moralna, praworządna, żeby właśnie pomagać Ukrainie i całkowicie odcinać Rosję od interesów z, z Europą, wydaje się, że jesteśmy nawet tutaj na tym polu odosobnieni w Unii Europejskiej. Niby to jest taki twór, który na samym szczycie stawia sobie właśnie tę ogólnie przyjętą moralność, czy praworządność, czy to właśnie, żeby nie było wojen, żeby się demilitaryzować, żeby wszystko było rozwiązywane pacyfistycznie, a tu się okazuje, że to Polska wychodzi na największego pacyfistę, który faktycznie chce doprowadzić do e, zamknięcia tego, te, te, tego, tego całego niefortunnego punktu w naszej historii świata, jakim jest konflikt na Ukrainie, żeby Ukraina jednak wygrała, a Rosja odeszła sobie i w dalszym ciągu, żeby wszystko działo się tak, jak działo się kiedyś. No a tutaj stoją nam okoniem właśnie Francja i Niemcy. Ciekawe, że oni przedkładają interes własnych gospodarek ponad to, co się dzieje na Ukrainie, mimo tego, że oficjalnie cały czas nawołują do wsparcia Ukrainy. Hmm. Następny temat.
Nachdem es lange Zeit im Dunkeln geblieben war, ist Kaliningrad im Herzen Europas aufgrund der wichtigen taktisch-strategischen Rolle,
Władze obwodu kaliningradzkiego chwalą Niemcy i narzekają na Polskę. To za sprawą faktu, że wciąż docierają do nich towary z terenów Unii Europejskiej, ale drobiazgowość polskich celników utrudnia im eksport czegokolwiek. Nad specyficzną sytuacją obwodu kaliningradzkiego pochyla się Rzeczpospolita. Dziennik cytuje Siergiej Oszarski, szef grupy firm Nowik, zajmujących się spedycją kolejową. Wwozimy komponenty do kaliningradzkiej fabryki samochodów Avtotor, a także różne towary, głównie żywność, przyznał Oszarski. Wskazał na przykład na cały skład z solonymi ogórkami z Niemiec. Dużo większe problemy Rosjanie mają z transportami w drugą stronę. Mamy pociąg z czterdziestoma ośmioma kontenerami jadącymi do Europy. Na granicy Polacy przeprowadzają pełną kontrolę ładunku. Kosztuje to nas dziewięćdziesiąt sześć tysięcy euro, po dwa tysiące za kontener, więc nie ma mowy o jakiejkolwiek rentowności. Wprawdzie zakaz importu towarów z Federacji Rosyjskiej zaczyna działać dopiero od dziesiątego sierpnia, ale Polacy faktycznie wstrzymali już cały rosyjski eksport. Jak informował niedawno Onet, Anton Alichanow, gubernator obwodu kaliningradzkiego, popełnił błąd w programie propagandowej telewizji Rosja dwadzieścia cztery. Przyznał bowiem, że sytuacja gospodarcza w jego regionie jest niekorzystna z powodu istniejącej sytuacji. Do porządku przywrócił go na antenie Władimir Putin. Ze słów Putina wynika, że Alichanow popełnił dwa propagandowe błędy. Nazwał to, co się dzieje, wojną oraz przyznał, że ta sytuacja jest niekorzystna.
durch Alliierte und die Rote Armee im Zweiten Weltkrieg der Sowjetunion unter ihrem heutigen Namen übergeben wurde.
W Kaliningradzie już od wielu tygodni sytuacja jest bardzo nieciekawa, no bo wiadomo, jest to enklawa całkowicie odcięta od reszty Rosji, najbardziej wysunięta na zachód, więc ze strategicznego punktu widzenia jest to mega istotny teren i Putin nie może pozwolić na oderwanie się tego całkowicie od Rosji, na przejęcie przez Polskę chociażby, co do czego też są e, zakusy i polskich polityków, którzy to wskazywali, no ale z drugiej strony najbardziej cierpi na tym wszystkim, ponieważ nie ma dostępu bezpośrednio do swojego kraju macierzystego, czyli do e, Rosji. Ostatnio nawet, nie wiem, czy wymsknęło się, czy, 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 czy realnie taką opinię wygłosił gubernator Kaliningradu, jak pisze serwis money kropka p l, gubernator otwarcie stwierdził, że doszło do zapaści gospodarczej, a za jedną z przyczyn wskazał wojnę na Ukrainie. Na co zareagował sam Władimir Putin i upomniał gubernatora, że specjalna operacja prowadzona w Donbasie nie ma nic wspólnego z sytuacją Kaliningradu. I to może być jeden z powodów, dla których sam Putin nie nazywa tego, co się dzieje, tym, czym w rzeczywistości jest, czyli wojną, a operacją specjalną w celu denazyfikacji i demilitaryzacji Ukrainy. Czyli taka bardzo naokoło ta, ta nazwa taka na opak, żeby tylko przypadkiem nikomu nie skojarzyło się to z tym, czym faktycznie jest. No cóż, panu gubernatorowi ży- życzę jednak zdrowia, bo to jest dla niego obecnie najważniejsze, żeby był, żył może niekoniecznie szczęśliwie, ale długo. I czymkolwiek jest to stwierdzenie długo dla niego. A my już się będziemy żegnali. Dzięki wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Dzięki wam za to, że jesteście z nami. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, jeśli oglądacie to na YouTubie, oraz o zostawieniu lajka na Facebooku. Jeśli oglądacie na Facebooku, to wtedy będziecie dostawali powiadomienia o każdym nowym filmie, które w tym tygodniu wyjątkowo wychodzą trzy razy dziennie, czyli o szóstej trzydzieści, osiemnastej standardowo, ale i o piętnastej macie bonusowy materiał. Dzięki wam bardzo serdecznie za to, że jesteście. Raz jeszcze, na koniec jeszcze muzyka od jednego z was. Jeżeli macie jakieś własne utwory, które chcielibyście polecić na koniec bądź na bieżąco, no to koniecznie wysyłajcie je na naszego maila pbokrecords małpa gmail kropka com. Ja już się będę żegnał, trzymajcie się ciepło. No i heja!
Pewnie, że lepiej zarabiałoby się w funtach, ale wolę żyć tu, gdzie nie śmigają w burkach. Wolę kupić u Polaka niż u Turka. Jak tak bardzo cię wkurwia ta Polska, to papa, otwarta furtka. Wiem, że cię boli ta polska wypłata i też muszę chować się, kiedy odpalam lunta. Rząd jest jak szmata, jak sprzedajna kurwa.